Witajcie, słoneczka moje, kolorowe, misie. Posłuchajcie. Nikt nie został tutaj wyróżniony. Każdy dostał tą samą moc. I możesz tam siedzieć i się kurwa złościć, nie? I mówić, co ona pierdoli, nie? Ale lepiej posłuchaj. Każdy człowiek na tej ziemi ma tą samą moc. Możesz siedzieć tam, nie? Jeszcze się użalać nad sobą. I uwierz mi, nikt nie przyjdzie i cię nie, e, za habety nie postawi, nie? Także albo ruszasz dupsko i tworzysz swoje życie na nowo od dziś, albo jeszcze tam posiedzisz i wrócisz do mnie, jak już będziesz miała dosyć leżeć na tej kurwa ziemi tam. Urodziłaś się w jakiejś rodzinie. Każdy ma jakąś swoją rodzinę. Mama, tata, dziadki i tam sąsiad i, i tam różne e, e, rodzinki. Oni też byli zaprogramowani. Więc lecisz sobie na programach wszystkich wokół. Dlatego to jest takie ważne, żeby zaprogramować się na nowo. Musisz stworzyć siebie na nowo. Czyli wywalić wszystko, co tam niekorzystne masz w tej główce i zrobić się na nowo. Bo wszystko, czego pragniesz, wszyściutko. Może, mówisz, masz, myślisz i masz. O tak jest. Patrz, jaki piękny owoc znalazłam. To jest mój owoc świadomości. Ja go tak nazywam. Uwielbiam go. To jest owoc świadomości. Wygląda jak szyszynka. Słuchajcie, naprawdę musicie się obudzić, bo życie spierdala. A jest tyle pięknych miejsc. Można sobie tak pożyć po królewsku. Bóg, wszechświat, jak tam zwał, tak zwał. On jest kurwa nieziemski, nie? To jest gościu nie z tej ziemi. On takie kurwa rzeczy stworzył. I dał ci moc. Dla każdego taką samą. Zresztą sam powiedział, nie? Ale ludzie słyszą i nie słuchają, albo słuchają i nie słyszą. Stworzyłem cię na swoje podobieństwo. To co ty myślałaś, że on cię kurwa stworzył, żebyś ty w żabce na kasie stała?
Czy w Lidlu, kurwa, ziemniaki przewijała e, worami? He? Pomyśl nad tym, bo życie ucieka. Na pewno jesteś wieczna na sto procent, więc się zastanów, czy dalej tak będziesz z jęzorem tam na, na brodzie lecieć, nie wiadomo gdzie, jak tu tyle nieskończoności przed tobą, czy raczej usiądziesz, zrelaksujesz się i zaczniesz tworzyć się na nowo. Self-concept. Hmm? To jak? Jezu, jak ja lubię ten owoc, on jest normalnie magiczny, naprawdę. Hmm? Magiczny jest. Także, kochani, proszę usiąść, jest koniec roku i szkoda by było, żebyście w następny rok znowu weszli w roli ofiary. Ja ci powiem coś. Musicie utrzymać się w pozytywnym nastawieniu i w roli kreatora, a nie ofiary. I powiem ci tak. Niech się kurwa wali i pali. Naprawdę. O Jezu, kurwa, kot. Jezu, jak on tu wyskoczył mi jak jakiś tygrys. Słuchaj, gościu. Dzień dobry. Przestraszyłeś mnie. Widzicie, kurwa, świadomość. To jest świadomość. Milusia, nie? Kotek. Chodź, ci daj. Musicie się utrzymać w roli kreatora, bo każda myśl, słowo, oddech, Wszechu wszystko widzi. Ty nie ukryjesz nic. Możesz udawać, że jesteś kurwa taka sraka czy owaka, ale ważny jest środek, bo to jest twój y, wszechświat. To, co masz w środku, jaka jesteś, kim jesteś. Dlatego cały czas mówię, że najważniejsze jest self-concept. Praca nad sobą. Nie wywalajcie energii na zewnątrz. Nie oglądajcie kurwa tych telewizorów, tych wiadomości, tego chłamu, syfu, nie? Niech oni sami sobie to oglądają, ci co tam kurwa, wiesz. Ty masz się zająć sobą. Masz zacząć kreować swoje życie piękne, a nie poświęcać się w imię czego, kogo i dla kogo. Także, kochani, taki mam przekaz dzisiaj dla was cudowny.
Budzimy się. Uwierz mi, że nikt żadnego szczęścia nie ma, więcej czy mniej. Wszyscy dostaliśmy to samo. Wszyscy. Jesteśmy cząsteczką Boga, świadomości, świadomością. Także do dzieła. Życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia. Buziaki.